Hej, zapraszam Was dzisiaj na jeden z Waszych ulubionych typów filmów, czyli będzie to tanio kontra drogo. Pokażę Wam dzisiaj tańsze i polskie zamienniki do kultowych, droższych, zagranicznych kosmetyków. Dodatkowo nie będzie tu żadnego kompromisu, jeżeli chodzi o wykończenie, o efekt na skórze, o utrzymywanie się, o pracę z produktem. W niektórych przypadkach te polskie odpowiedniki są nawet lepsze. No i jak zawsze w tego typu filmach mój dzisiejszy makijaż składa się tak pół na pół. Po jednej stronie są te droższe kosmetyki, po drugiej te tańsze, które są po której stronie. Co prawda nie ma już ankiet na YouTubie, ale śmiało rzućcie swoje typy w komentarzach. To jest teraz ciężki orzech do zgryzienia, powiem szczerze, bo te strony wyszły w tym momencie identyczne. No i właśnie, pokażę Wam dzisiaj sześć polskich odpowiedników zagranicznych kosmetyków. Będzie tu między innymi podkład, pudry sypkie, będzie żel do brwi, no i jeszcze trzy inne produkty, więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Pielęgnację mam już nałożoną i przechodzimy do podkładu. Dobrze wiecie, jak oglądacie mnie regularnie, że bardzo lubię podkład Nano Revit z Paese. To jest taki matujący podkład nawilżający. On naprawdę bardzo dobrze reguluje wydzielanie sebum, zarazem nie wysuszając tej skóry i utrzymując przez dłuższy czas taki satynowy mat na skórze. Mocne krycie, bardzo komfortowy, ogólnie pięknie wyglądający podkład na twarzy. I on mi się od dłuższego czasu gdzieś tam kojarzył z czymś, ale nie mogłam tego zakapować, aż w końcu połączyłam kropki. Przecież on jest na skórze identyczny jak ten matujący z Fenty. Po prostu wyglądają na skórze tak samo. U mnie zachowują się identycznie. W taki sam sposób robią mi Photoshopa na twarzy, czyli dają taki efekt wygładzenia, ujednolicenia, no i właśnie przy tym nie mocno błyszczącym się efekcie. Jedyny problem jest taki, że tutaj nie mam dopasowanych kolorów, także dzisiaj będę tak się jeszcze ratować, wiecie, korektorem. Natomiast jeżeli chodzi o formułę, o to, jak się zachowują, no to spokojnie te produkty można by zamienić metkami i nikt nie wiedziałby, co jest czym. Tutaj w przypadku P S mamy taką niestandardową pojemność trzydziestu pięciu mililitrów. Fenty też nie daje trzydziestu mililitrów, bo w sprzedaży jest opakowanie trzydziestodwumililitrowe, czyli obie firmy dają nam trochę więcej niż przeważnie producenci w podkładach nam sprzedają. Natomiast, no mówię, oba bardzo się podobnie zachowują. I jedyny problem, jaki ja tutaj dzisiaj będę miała, to jest z tym, żeby właśnie obie strony twarzy miały ten sam kolor, bo po prawej stronie, gdzie będę nakładać tych polskich zamienników, nałożę sobie Paese. To jest odcień zero sześć Honey. Ja lubię takie delikatniejsze krycie, więc go dość mocno przeciągam po skórze. I pozwólcie, że od razu sobie ten podkład nałożę na całym czole, bo no nie można nałożyć na pół czoła tylko jednego podkładu, a na drugą stronę drugi, bo nie będzie to wyglądać dobrze. To jest za duża powierzchnia, żeby coś takiego uszło nam na sucho. A po drugiej stronie nakładam Fenty, to jest odcień trzysta.
Jest po prostu troszkę bardziej żółty od tego z Paese, ale ja to wszystko wyrównam, spokojnie, zaufajcie mi. Wy to już na pewno wiecie, ale podkład jest troszeczkę ciemniejszy od mojego odcienia skóry, bo dopasowuję odcień twarzy do reszty ciała, a trochę ciało mam ciemniejsze od twarzy. A różnica między podkładami jest taka, między właśnie tymi odcieniami zero sześć z Paese i trzysta z Fenty. To jest Paese, a to jest Fenty. A na twarzy wygląda trochę inaczej, nie? Jakby ta e, strona Fenty się wydaje troszeczkę ciemniejsza niż Paese, ale mówię, ja to i tak zaraz wszystko dopasuję. Po prostu między tymi kolorami najważniejsza jest ta różnica, że Paese jest troszeczkę bardziej neutralny, a Fenty bardziej żółty. Wygląda to tak i naprawdę gdyby nie różnica w odcieniu, to nie dość, że w tym momencie to wygląda tak samo, to w ciągu dnia też wygląda tak samo. No one są po prostu dla mnie identyczne. No to czas na pudry. Znalazłam dla Was dwa polskie odpowiedniki dwóch zagranicznych drogich pudrów. Jeden jest matujący, drugi jest rozświetlający, tego nie mamy przypudrowanego niczego oprócz okolicy pod oczami. Wiecie, że lubię z Paese też ten puder właśnie matujący High Rise. Tutaj są różne odcienie dostępne, mi akurat chodzi o ten jaśniejszy, czyli dziesięć Light Beige. On daje po prostu matowy efekt na skórze. To jest dla mnie puder taki na strefę T, zdecydowanie na czoło. Jeżeli się Wam cera cała przetłuszcza, to wtedy rzeczywiście też na policzki można go użyć, ale on daje niezaprzeczalnie matowy efekt. Ma dodatkowo um, delikatne żółte zabarwienie i ostatnio się przekonałam, że bardzo podobnie, jeżeli nie identycznie, na skórze wygląda i tak samo się zachowuje jak puder z Pretty Vulgar. To jest marka dostępna w Douglasach. Ten puder i ogólnie tę markę ja już Wam pokazywałam jakiś czas temu, chyba nawet może dwa lata temu na kanale. I oni mają sporo dobrych rzeczy, ale jednak jest to większy wydatek. No i właśnie, to też jest puder o lekko żółtym zabarwieniu, puder matujący o absolutnie matowym wykończeniu. Wyglądają tak samo. No i spróbujmy nałożyć, bo one są tak do siebie kolorystycznie zbliżone, że spróbuję nałożyć oba, czyli na pół czoła ten, a na pół czoła ten. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I jak zależy nam na mocniejszym macie, to można zrobić też taki lekki baking, czyli powciskać ten puder gąbeczką. Tylko pamiętajcie o tym, żeby nie dołożyć i nie przesunąć, bo wtedy ciastko na twarzy gotowe. Pozbyłam się tego pudru z gąbki, dotykając go do wilgotnego ręczniczka. No i na lewą stronę czoła Pretty Vulgar. One oba są też bardzo drobno zmielone. Takie po prostu dobre pudry matujące. Nawet nie widać miejsca łączenia. To samo zmatowienie, to samo wygładzenie. Wyglądają, zachowują się tak samo. A druga para to jest zamiennik dla droższego pudru, którego zamiennik już Wam pokazywałam w podobnym filmie. Tylko że ten dzisiejszy produkt, powiedziałabym, że nawet jest bardziej podobny do tego pierwowzoru. I chodzi o ten puder, który będziemy zamieniać, to jest Hourglass. Ten kultowy, piękny, uwielbiany przez wielu puder, który robi efekt takiego, takiej wilgotnej troszkę skóry, takiej ładnie, zdrowo wyglądającej. Ja wcześniej Wam pokazywałam puder z Affectu, ten Soft Touch jako zamiennik i on też bardzo podobnie się zachowuje, ale kilka miesięcy temu odkryłam puder sypki, który, jak się okazuje, na skórze jest nie do rozróżnienia od tego pudru Hourglass i jest to puder sypki z Rosy. I to jest Diamond Veil, puder sypki. Ja go w ogóle odkryłam całkowicie przypadkiem, nawet nie wiedziałam, że Rosy ma w swojej ofercie taki puder. I no mówię Wam, dosłownie jak się robi swatche, one wyglądają jota w jotę tak samo. Różnica między tymi pudrami może polegać głównie na tym, że Rosy jest no transparentny, ale w białym kolorze. Wiecie, co mam na myśli. I jeśli jesteście trochę ciemniejszy, tak jak w moim przypadku, to całkiem możliwe, że on po prostu troszkę rozjaśni Wam odcień podkładu, co nie zawsze jest złą rzeczą. Tutaj po prostu uzyskujemy taki fajny, lekki, satynowy blask. On wygląda niesamowicie zdrowo i tak promiennie. Postaram się pokazać Wam ten blask skóry. To jest taki no bardzo ładny, zdrowy efekt. Po prostu skóra odbija światło, ale podkład jest utrwalony. Za następnych zamienników to mnie chyba pokochacie. Jak widzicie, mam już umalowane brwi, brakuje mi jeszcze tylko żelu do brwi. No i chyba wszyscy się zgodzimy, że jednak wolimy te mocne żele do brwi, które utrwalają włoski na cały dzień. Takim benchmarkiem, takim wzorem jest tutaj ten twenty-four Hour Brow Setter z Benefitu, który ma cudowną szczoteczkę i jest niestety drogi. Wszyscy już dobrze wiedzą, że zamiennikiem tego żelu z Benefitu jest Wow Eyebrows My Secret, natomiast to jest żel bardzo ciężko dostępny. Raz, że tylko w drogeriach Natura albo online, a dwa, że chyba nie ma dużego nakładu, bo ogólnie ciężko go dorwać. No to teraz uwaga, śpieszę z informacją, że znalazłam pewien myk, bo jak się okazuje, ten żel do brwi jest produkowany przez Pierre René i Pierre René też ma żel do brwi, który jest dokładnie tym samym produktem, tylko pod logo Pierre René. I to jest dosłownie Brow Gel i to jest ten sam produkt. Nie dość, że opakowanie jest to samo, szczoteczka jest ta sama, produkt jest ten sam.
Nie dziękujcie. Ma no dokładnie tę samą moc. Ja po prostu już po pierwszym użyciu wiedziałam, że to jest to. Zresztą no właśnie chociażby to, że um, ten z My Secret jest produkowany przez Pierre René, może nas naprowadzić na ten trop. Także jakby co, gdybyście nie mogli znaleźć jednego, to drugi, to jest dokładnie to samo. A inny zamiennik tego żelu z Benefitu to jest oczywiście żel z Eveline, czyli zdobycz, odkrycie ostatnich miesięcy Brow and Go Ultra Fixing Eyebrow Gel. I tutaj w nazwie już producent nam pewną obietnicę sprzedaje i to jest jak najbardziej spełniona obietnica. To jest kolejny żel, który tutaj może nam dołączyć do zestawienia, który jest kropelką do brwi. Czyli jak się go nałoży na brwi, to, on się, to one się nigdzie nie ruszą. One będą w miejscu przez cały dzień. Brwi utrwalone którymkolwiek z tych żeli wytrzymują cały dzień w tym samym kształcie, przetrzymują nawet test grzywki, a wszyscy wiemy, jak ważny jest to test. Także lewą brew umaluję żelem z Benefitu, a prawą brew umaluję, a może tym Pierre René, bo dzisiaj się pokazuję na kanale pierwszy raz. Eveline już używałam, już Wam pokazywałam, także po prostu nie mogłam w to uwierzyć. No i brwi utrwalone, że ho, ho. Czas na bronzer, róż i rozświetlacz. I akurat w kwestii bronzera mam tutaj dla Was zamiennik. Ja już o tej parze produktów mówiłam w którymś filmie, ale nie każdy ogląda wszystkie filmy. Zdarza się tak. No i właśnie, wiecie, że moim wieloletnim już ulubieńcem jest Ipanema z, z Becky, właściwie Ipanema Sun. To jest bronzer w kolorze bronze. To jest ciepły bronzer, który przepięknie otula twarz, który daje efekt opalenizny, z którym się nie da przesadzić. Ogólnie wszystkie bronzery z tej serii są no, miodzio. No i znalazłam odpowiednik kolorystyczny dla tego bronzera. I to jest właściwie, można powiedzieć, lepszy deal niż sam ten bronzer, bo tutaj mamy tylko jeden produkt, a tu już mamy trzy. To jest paletka z Desi Cosmetics i to jest odcień Flame zero trzy. I ten bronzer to jest dokładnie ten sam odcień bronzera co Ipanema. Z tą różnicą, że ten jest bardziej matowy, więc jeżeli akurat y, takie wykończenie bronzerów preferujecie, no to proszę bardzo. Naprawdę to, jak wyglądają na skórze, gdyby odjąć ten delikatny blask z Ipanemy, to jest dokładnie ten sam efekt. To jest co prawda dość ciemny bronzer, więc zdaję sobie sprawę z tego, że on nie będzie dla każdego. Natomiast jeżeli mieliście na niego chrapkę, na ten oryginał, na Ipanemę, ale na przykład ze względów na cenę nie mogliście sobie na niego pozwolić, no to wiedzcie, że jest zamiennik. Oba te bronzery są bardzo łatwe w aplikacji. One się też same rozcierają, zarówno jeden jak i drugi. Tu jest tylko ta różnica, że powiedziałabym, że Becca jest może troszkę bardziej miękka, więc mocniej się nabiera na pędzel. No i od razu nałożę też ten róż i rozświetlacz z palety Desi, bo to są po prostu też bardzo ładne produkty.
I już ostatnie zamienniki na dziś i to będzie coś dla prawdziwych maniaczek blasku. I słuchajcie, bo teraz będzie taki ciąg produktów. Po pierwsze mamy ten niezastąpiony, idealny cień ze Stili, prawda? Czyli brokat w takiej perłowej bazie. Ja mam tutaj akurat taką miniaturkę w odcieniu Rose Gold Retro, a pełnowymiarowe cienie Stili kosztują od stu dwudziestu złotych w górę. Zależy od tego, kiedy i gdzie je kupimy. Natomiast już Wam kiedyś pokazywałam wcześniej zamiennik z Holika Holika. On ma w porównaniu do Stili więcej brokatu niż tej perłowej bazy i on kosztuje około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych. To teraz przebijam wszystko, bo mam zamiennik z Lovely i to jest taki płynny brokatowy cień za siedemnaście złotych. Różnica między tymi wszystkimi cieniami to jest to, że jakbyśmy je ustawili tak um, według skali tego, kto ma więcej drobin, a kto ma więcej tej perłowej bazy, to Lovely ma w sobie więcej tej perłowej bazy i brokat, Stila jest po środku, a Holika Holika z kolei ma mniej perły, a więcej samego brokatu. To tyle, jeżeli chodzi o takie szczegóły i kwestie techniczne. Tak naprawdę, jeżeli nałożymy je na środek powieki, na wewnętrzny kącik, to będą na powiece wyglądały w sposób niemalże niemożliwy do odróżnienia. No bo takie cienie należy i tak nałożyć w najmniejszej możliwej ilości. Jeżeli nałożymy go dużo, to one raz, że zaczynają się dobudowywać i ta intensywność już nie wygląda ładnie, a po drugie, no one lubią się wtedy zacząć kruszyć, no bo powieka się zgina, pracuje, więc też mniej wygląda lepiej. No ale właśnie, na prawą powiekę, na wewnętrzny kącik nałożę ten Lovely, a na lewą Stila. I one też mogą w tym momencie zacząć troszeczkę inaczej wyglądać, przez to, że Lovely jest bardzo świeżym, nowym produktem. Dosłownie ostatnio został dopiero wypuszczony do sprzedaży, więc jest też bardziej płynny, no bo nie zdążył jeszcze zgęstnieć. Proszę bardzo, takie cacko za siedemnaście złotych. A Stila, akurat ta moja Stila, została przeze mnie zakupiona w grudniu zeszłego roku, więc no on już tutaj zdecydowanie kończy swój żywot, więc jest po prostu bardziej zastygnięty, jest gęstszy. No i ta Stila jest też trochę bardziej miedziana, więc żeby dorównać trochę temu kolorowi z Lovely, pomieszam tutaj zarówno Stilę, jak i Holika Holika. No i właśnie, dzisiaj, żeby temu kolorowi dorównać, musiałam połączyć oba, ale wiem, że jest też ze Stili właśnie taki złoto-miedziany odcień, tylko że ja go po prostu ze sobą nie mam. I te cienie mogą się między sobą właśnie różnić proporcją tej perłowej bazy i drobinek brokatowych, ale w momencie, kiedy nakładamy je na powiekę w sposób wklepujący, no to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy jest więcej bazy, czy jest więcej brokatu, bo efekt końcowy będzie ten sam. I tak wygląda skończony makijaż. Pół na pół, drogo, tanio.
Zagraniczne kosmetyki i polskie odpowiedniki. To wszystko wygląda na żywo identycznie. Nawet jeżeli jest jakaś minimalna różnica właśnie w kamerze, czy tego, jak um, te produkty odbijają światło, najważniejsza różnica to oczywiście to wykończenie bronzerów, to na żywo to już są tak drobne niuanse, że one są niezauważalne dla ludzkiego oka. Także mam wielką nadzieję, że moje zdobycze, że moje odpowiednicy się Wam spodobają, że znajdziecie coś dla siebie. A jeżeli Wy macie jakichś odpowiedników do polecenia, to też koniecznie napiszcie w komentarzu pod filmem. Jak zawsze wszystkie informacje na temat kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam, zarówno tej lewej, jak i prawej strony, jak i em, tych kosmetyków, które nakładałam poza kadrem, znajdują się w opisie pod filmem. Tam też są informacje na temat moich paznokci, bluzy, zegarka, wszystkiego. <laughs> Także do opisu Was zapraszam serdecznie. Jeśli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę, zawsze w sobotę, a ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!